Mówienie na ty to jedna z takich kolejnych rzeczy, które gdzieś tam różnią Polskę i Anglię. Nie ma takiego bezpośredniego odpowiednika naszego proszę panią czy proszę pana. I powiem więcej, w Anglii naprawdę do różnych osób w różnym wieku mówi się po prostu na ty. Dodam więcej, że chodząc do koledżu czy studiując, do wykładowców i do nauczycieli też mówiłam na ty, po prostu po imieniu. Chociaż może takim czymś, co mnie stopowało, to na przykład kontakt z Polakami za granicą, gdzie ta różnica wieku była dość spora. Wtedy czułam jakiś taki opór i wtedy używałam po prostu, jeśli komunikowałam się po polsku, to używałam sformułowań pani, pan. Ciekawa jestem, jakie jest Twoje podejście do mówienia sobie na ty z osobami na przykład, które są od Ciebie starsze lub młodsze, bo wiem, że jednak w Polsce bardzo to jest powszechne. Rzadko kiedy mówimy na ty do kogoś, kogo nie znamy.